Cześć, misie pysie, kochane moje, duże i małe i w ogóle takie fajne. E, witam was w kolejnym odcinku Tomb Raidera i to... I tutaj zmagamy się po raz kolejny z naszym pomieszczeniem z gazem, zdaje się. Wiecie, gaz jest łatwopalny i wymyśliłam już dawno, że mam coś z tym zrobić, żeby to podpalić. Dobra. Włazimy tu z powrotem. Zapomniałam, że tam można w ogóle wskoczyć jeszcze raz. I teraz można to podpalić. Dobra. Jak się pięknie pali? Nie, to nie tak miało być. Hopsa. Ojej. To definitywnie nie tak miało być, tylko że nie mam więc... A, mam jeszcze jedną lampę. Ostatnia lampa, jak nie ten, to co wtedy? Dobra. Dawaj. Jest! Piękny wybuch. Świetny wybuch wręcz. Dokładnie taki, jakiego nam było trzeba. Gdzie jest nasz przeciwnik? Przecież słyszę, że jeszcze żyje. No gdzie jesteś? Kizi-mizi, no, gdzie się schowałeś? Przyznaj się, gdzie cię poniosło? Ja jestem ślepa albo nie wiem. Okej, dobra, luzik. Nie mogę podpalić pochodni od tego. Aha, dobra, mogę, tylko... Dobra, znalazłam go. Zacznij, zacznijmy od tego. Jej, mamy nową broń! Nie ma sprawy. Jeszcze trafiłam w głowę i dostałam punkciki, no proszę bardzo. Jak pięknie, sympatycznie, tylko tu mamy ten transparencik. Ja bym go chciała zniszczyć, ale nie za bardzo mogę od czegoś pochodnie zapalić, no. No bo nie mogę, nie? Nie ma od czego. Dobra, trudno, ja sobie tutaj może wrócę, jak już ukończę grę. To będę się bawiła we wszystkie znajdźki możliwe. Mamy jeden, dwa, trzy. Nie mamy amunicji do tamtego. Dobra, do tamtego mam dwadzieścia siedem, tylko dlatego dalej bawimy się pistolecikiem. O, cóż za znajdźki mamy.
Raport polowy z ekspedycji.
Raport patrolowy z ekspedycji.
Mimo iż z powodu burz straciliśmy dwa statki z ładunkiem, ekspedycja zdołała dotrzeć na brzeg.
Hmm. Ma wielowiekową historię, znaleziemy żmudnej pracy, powiedzie się zapewnimy zwycięstwo.
Założyliśmy centrum łączności wysoko w górach i zaczęliśmy budować bazę na wybrzeżu.
Dobra, posłuchamy jeszcze, co ten pan ma do nas.
Pierwsze badania wykazują, że Że jest tu kilka potencjalnych miejsc pod wykopaliska.
Co pan ma dla nas do powiedzenia takiego ciekawego?
Wyspa jest o wiele większa niż początkowo zakładaliśmy i ma wielowiekową historię.
O, straszne. Czyli, że wychodzi na to, że oni szukają źródła burz, tak?
Znalezienie źródła sztormów będzie wymagało czasu i żmudnej pracy.
Aha, to jest... Y, badacze z państwa osi przyjeżdżali tu badać burzę.
Ale jeśli nasza misja się powiedzie, zapewnimy sobie zwycięstwo w tej wojnie.
Czego się dowiedzieli? No ciekawe, czego się dowiedzieli. Dobra. Mamy tutaj wsio. Tu coś jeszcze mamy? O, mamy. Geoskrzynki. Czyli jeszcze jedna geoskrzynka gdzieś tu będzie. O fuck. Fuck you. Dobra, nie mam za wiele amunicji do tego. Przeładuj sobie pięknie. Tego się nie spodziewałam, że mnie tak tu zaatakują znienacka. Dobra, i tam jeszcze na górze jest jeden hopsa. Pięknie. Przeładowuj szybko, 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 szybko. Dobra, inną broń. Czym prędzej. Ilu was tu jest, Boże? No i od tyłu mnie zaszedł. Yy, F. R, przeładowuj szybko. Ilu was tu jeszcze, Boże? Zaraz zacznę strzelać z tego, z łuku. Jest tu ktoś jeszcze? Wolę te lampy pousuwać. Dobra, nikogo już nie słyszę, więc zapewne nikogo też tu nie ma. O, co mam tutaj? Co to było? Amunicja, tak? No, przeszukuj ich szybko. Bo nie wiadomo, kiedy ktoś tu nie przyleci znowu. A oni wyglądają na bardzo żądnych mordu, nie wiedzieć czemu. Dobra. Ograbimy. To są telewizory stare, tak? Ale to dziwnie wygląda. Odkryto nowy obóz. Co to jest nasz obóz? A, widzicie, tak to, jest, tak to wygląda. Nie wiem teraz za bardzo, w którą stronę mam iść. Może tutaj pójdę chwilowo. Oj, mam zapasy.
Ojciec Matias nas wyzwoli. Od czego? Od tej wyspy?
No tak, dziwni wyznawcy jakiegoś ojca Matiasa, który nie wiadomo kim jest. Swoją drogą już zapomniałam, jak się nazywał nasz ten przewodnik cały wycieczki.
Jest tu ktoś jeszcze? Dobra, ten tu wlazł z zewnątrz, tak mi się zdaje. Dobra, wyważamy drzwi po raz kolejny. Włazimy tu. Oho. Mamy kolejny ten, tylko nie mamy za bardzo od czego podpalić tego wszystkiego. Jakieś wielkie centrum. Aha, to jest to, co mieliśmy znaleźć, w sensie ta stacja nadawcza. Mnóstwo liści i nie wiadomo czego jeszcze. Oho, pięknie. Przerażająca jest ta cała maszyneria.
Alex, jesteś tam?
Jestem.
Terminal jest zniszczony.
Cholera. O ile nie spotkałaś po drodze jakiegoś fachowca, będziesz musiała się połączyć ręcznie przez terminal serwisowy.
Mhm.
Okej, to chyba nic trudnego.
W sumie tyle, że najpierw musisz go znaleźć. W takich starych wieżach montowali je wysoko.
O, świetnie.
Bardzo wysoko. Zawsze. Bardzo wysoko.
Czyli już wiemy, gdzie jest nasza kolejna
Kolejna wspinaczka.
ech, spinaczka, tak.
Świetnie.
No nie no, jak już wejdziemy na tą wieżę, to chyba nie powinno być tak trudno się, wiecie, tam ogarnąć z całą resztą. Co tu mamy jeszcze? Zapasy, trochę strzał, których nie możemy podnieść. Tędy przyszliśmy, tak, tędy przyszliśmy. I mamy wyjść... O, tędy? Co się stało? Aha, bo to jest gorące. <gasps> Matuchno, kochono. Ty sobie dasz sama radę? W sensie, że nie muszę się o ciebie martwić w tym momencie, tak? Że sobie przejdziesz po prostu, jak ci każę iść.
Lepiej, żeby ta wieża działała.
No, lepiej, żeby działała, bo za te wszystkie oparzenia twoje to... No to ładnie mo- mogłabyś się urządzić, gdyby nie działała. F, kopiemy. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, wydostała się na zewnątrz. Na światło dzienne, że tak powiem. A gdzie jest twoja strzelba? Dobra, ale zasadniczo łuku też nie widać.
Śnieg? To nie jest normalne.
Dobra, mamy menu obozu.
Dzięki Bogu za trening Rota. Wszystkie te wyprawy, wszystkie wspinaczki zupełnie jakby przez cały czas przygotowywał mnie właśnie na coś takiego.
Umiejętności, dobra. Eee, jakby, co by tutaj wziąć? Ulepszenia łowcy. Aha, czy jeszcze mam walkę.
To oczywiste, że żyją tu ludzie. I Są zorganizowani.
Wezmę sobie nieczyste chwyty.
Zabijają i rekrutują, ale dlaczego? To jak rodzaj kultu.
Shift i F, by oślepić. Dobra.
Ale co tutaj czczą?
Okej, wstecz.
Czego chcą? Czego szukają?
Wstecz i odporność na ból. Dobra, opanuj, to się przyda zapewne. Strasznie dużo walczymy. Ja mam, wiecie, taką naturę, że ja muszę walczyć. Więc tak bywa. Sprzęt, co mogę jeszcze ulepszyć sobie? Łuk, broń maszynowa, broń krótka. Stabilizator serii może? Dłuższy magazynek, reduktor odrzutu, hamulec wylotowy, tego nie mogę. Dłuższy magazynek, nie. Stabilizator serii może. Co to jest S P M? A środkowy przycisk myszy, to nie, tam. Dłuższy magazynek mieści dziesięć nabojów, dobra. Okej. Mamy jeszcze pięćset piętnaście i co jeszcze możemy? Maczetę, możemy broń maszynową. Nie, broń maszynową nie, ale łuk, na przykład wzmocnione ramiona, silniejsze naciągnięcie i co, co? Szybsze strzelanie. Dobra, niech będzie sobie szybsze strzelanie, okej, dobra. Ulepszyliśmy i co tu jeszcze mamy? Jeszcze trzecią kategorię, ale nie będziemy jej sobie oglądać, bo to jest szybka podróż. A teraz szybka podróż nas nie za bardzo interesuje. Halo, tak właśnie. Dzień dobry. Tfu, chciałam to wcisnąć. No leć, Lara, leć. Tylko nie bierz tego dosłownie. Fuck, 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 fuck. Okej, dobra, sam spadł, ale mnie przestraszył niesamowicie, Jezu.
Cholera! Ilu ich tu jest?
Kurczę. Dobra. Hopsa. No barze mam niezłe oko. Bo to ja przecież. Dobra, ilu ich jeszcze tu może być? Dobra, podnieś się, tylko podnieś. Nie ma was tu więcej? Czy jest? Hm. Ja wiedziałam, że ta y, podróż na tą wieżę nie będzie taka prosta. Fuck. Fuck. Zginę. W tym momencie ginę.
Dobra, R. Strzał w głowę, kolejne punkty doświadczenia. O, rewolwerowiec, osiągnięcie odblokowałam, zobaczcie. Jaka jestem genialna. Czas chyba postrzelać sobie z łuku.
Płoń! Nie ukryjesz się przede mną, intruzie! Hej, łap to!
Dobra, podnosimy co się da. No, wyłoń się tu trochę.
Mam coś dla ciebie!
Oj, mogłam się odsunąć, nie wiedziałam, że... Czy wiedziałam, tylko zapomniałam. Nie, a może... A może by tak z karabinu postrzelać? Yy, Okej, dobra. Nie przyklinać, to ładnie to tak, hej. Tu młodzi ludzie oglądają was. Dobra, jestem skupiona i to bardzo na tym, żeby ich powykańczać. Co tam? <clears throat> Możemy iść, myślicie? O fuck. Powinnam z tamtej broni strzelać. Dobra, zaraz zginę. Nie ma mnie tu. I tam na górze jeszcze jeden. Okej. Sam się podpalił, jaka sierota. Dobra, mnie tu nie ma. Mnie tu absolutnie nie ma. Czy on zginął może? Nie, chyba się podniósł. No dawaj, no! No weź! Ktoś jeszcze do mnie strzela? Tam jeszcze jest jeden. No. Zabiłam go? Zabiłam go chyba, bo dostałam doświadczenie. Kurwa, jeszcze są. Yy, znaczy no, co ja, co, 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 co ja nic nie mówiłam przecież, nie? No przeładowuj szybciej.
Jednak z maszynówki się najlepiej strzela, nie? Dobra. Idziemy. Bo chyba to już są wszyscy. Przynajmniej mam taką mm, nadzieję. I cóż tam, amunicji trochę żeśmy zdobyli. Czy na górę nam się uda wleźć? Nie uda się nam wleźć, w związku z czym... Chyba że się uda. Dobra, podpalamy pochodnie. Nie mam pojęcia po co. Ale... Dobra, nie wiem po co myśmy ją podpalili. Tu, właśnie. Fuck. Oni tu będą jeździć do mnie, tak? Dobra. Nie mamy już nabojów. Kurka wodna. Po co im ta wieża? Ja nie wiem, co oni do niej mają. Kurczę blade. Masz może trochę nabojów? Albo ty? Dobra, nie trafiaj we mnie tym ogniem. Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie wy wszyscy jest? Tam jesteście. Spróbuję z łuku. No pokaż się. Okej, dobra. Płonę, płonę, cała płonę. Hmm. Tylko jeden został, prawda? Powiedzcie mi, że tylko jeden. No i co? Zginąłeś? Zginął chyba. Dobra. Nie, nie to. Dwa, trzy, dwa. Dobra, chcę dwa. Oho, jest ktoś jeszcze. Skąd on strzelił? Fuck. Nie no, stąd nigdzie nie dostrzelę. Ciężka sprawa naprawdę, ale widzę, że skoro mogę tutaj... Aha, i znaleźliśmy jeszcze jakiś pamiętnik szaleńca, to dobrze wiedzieć.
A jeśli drogę, nie miałem Litości.
Eee.
Teraz jednak wiem, że potrzebuję ludzi.
To Matias, aha.
Aby pójść naprzód, muszę w pełni kontrolować tę wyspę.
No wiedzieliśmy od razu, że Matias jest złym człowiekiem, to nie jest żaden, wiecie, odkrywczy jakiś Bóg wie co, nie?
Zbiorę więc małą grupę wiernych zwolenników. Muszą rozumieć władzę i potrzebę zorganizowania się, ale co ważniejsze, muszą umieć bez wahania zabijać albo stosować przemoc.
Eee... <laughs>
To będzie część ich życia tutaj.
Powiem wam szczerze, ta wyspa jest mega dziwna.
Będą potrzebowali struktury, celu i pracy.
Ludzie, którzy na niej mieszkają, mieszkają, żyją,
Ale kiedy wyspa będzie moja, odkryję tajemnicę burz.
jest jeszcze dziwniejsza i jest naprawdę przerażające to wszystko, co się tu dzieje i ja już nie wiem sama, co ja mam o tym myśleć wszystkim. Dobra, ja się pobawię łukiem. Zginął? Powiedzcie mi, że tak. Błagam. Nie, nie chcę podpalać pochodni. Ale mogłabym podpalić w sumie te. Dobra, cóż tam dostałam? Nic takiego w sumie. Odkrywczego. Czyżbym była już tu bezpieczna? Dobra, mam amunicję. I to jest, zdaje się, amu... O Jezus. O Boże. On ma tarczę. O Jezu, kto to jest? Jakiś boss.
No dobrze, skup się. Dasz radę.
Matuchno, kochano. Dobra. Szkoda, że nie da się... Zapomniałam, że tu nie da się w sumie szybciej biec. No i strącasz butelki, sieroto. Dobra, nie zabij mnie tylko przez przypadek, dobra, kolo? Dobra. Umarł? Umarł, tylko co z resztą?
Tak!
Okej. Gdzie ktoś jeszcze jest? Jest ktoś jeszcze? Yy, części broni ulepszają mój arsenał. Dobra. Dobrze wiedzieć. O, jest amunicja do mojego, do mojej ulubionej broni, oczywiście. Znaczy, nie mojej ulubionej w sumie, bo na razie najwięcej strzelam i tak z pistoletu. Tak, ja wiem, że ja się znam na broni jak po prostu nie wiem kto na czym. Dobra, tu była moja amunicja. Co tu jest? Aha, maczeta. Dobra, wyważaj. No, wyważyłaś? Coś tu znalazłaś? Nic. Dobra. Wiecie co? Ja się z wami na razie pożegnam. Może spauzuję, nim się ktoś na mnie rzuci. I do zobaczenia w następnym odcinku. Myślę, że będzie dużo ciekawszy i dużo jeszcze bardziej interesujący niż ten. Także trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!